No więc pierwszy dzień testów Kony. Jak część z was wie, mam już jednego ciężkiego, całkiem fajnego e-bike'a i postanowiłem poskładać do kompletu taką fajną Konę lekką, która będzie taką konstrukcją stricte miejską. Chociażby dlatego zamontowane są na niej sliki. Nie ma jakiegoś wyśmienitego amortyzatora. Owy amortyzator będzie swoją drogą modyfikowany w najbliższych odcinkach, jak się zrobi trochę chłodniej, bo póki co mamy pogodę bardzo fajną pod jeżdżenie. Jeśli ktoś nie wie, to w tej konstrukcji mamy zamontowany pakiet trzynaście S sześć P na ogniwach V T C pięć A. Do tego silnik Mxus trzydzieści H i sterownik K T trzydzieści amperów, delikatnie podlany do czterdziestu amperów. Ten amortyzator jest zdecydowanie do zmodyfikowania. To nie ma nawet co tutaj dyskutować na ten temat. E, jeśli chodzi o bazę, to jest to Kona Stinky z dwa tysiące ósmego roku. W całości zdarty lakier, przemalowana na czarno, dodane złote napisy. Kupiłem ją już w takim stanie za siedemset złotych z hakiem na O L X-ie. Wymagała sporo wkładu dosyć, bo była bardzo zaniedbana i o Jesus. I do tego bardzo sztukowana przede wszystkim. Nie było chociażby praktycznie żadnych tulejek, wszystkie trzeba było dotaczać. Finalnie więc sama rama na gotowo wyszła pewnie coś koło tysiaka. Tak czy siak jest to fajna cena za samą ramę, bo niczego ciekawszego w tych pieniądzach chyba nie można dostać. Jeśli można, to mnie poprawcie.
Setup, jaki mamy zamontowany w tej Konie, pozwala na uzyskanie V-Maxa w okolicach pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na taką konstrukcję jest to absolutny maks moim zdaniem. Są oczywiście ludzie, którzy wpychają do takich konstrukcji Q S dwieście dwanaście i na przykład sterowniki Kelly bądź Sabvotona na pakietach dwadzieścia S, ale to się kompletnie mija z, z przeznaczeniem takiej konstrukcji. Oczywiście moim zdaniem, a zdanie jak dupa, każdy ma swoje. Natomiast już te pięćdziesiąt na godzinę dla takich starych kon to jest odczuwalne, że to jest dużo, nie będę ukrywał. Tak jak ona jest o wiele mniej stabilna od jakiegoś Monster Bike'a. Natomiast po przesiadce z cięższej maszyny czuć taką fajną lekkość, czuć tą zwrotność, czuć po prostu, że ten sprzęt jest w stanie pozwolić na o wiele więcej. Oczywiście przyspieszenie, jakim dysponuje ten rower, nie jest takie niesamowite. No, nie będę ukrywał. Ale jest całkowicie wystarczające na tą masę roweru i na te parametry.
No cóż tutaj się dzieje? Tak ogólnie to mam do zmiany jeszcze przedni hamulec. Mam jeden wolny zacisk od Shimano Z, także docelowo to bym chciał tutaj wrzucić. Oczywiście w pełni zdaję sobie sprawę, że Shimano Z do e, Kony elektrycznej, która waży trzydzieści kilogramów, to kompletny przerost formy nad treścią. Natomiast od zbyt mocnych hamulców nikt jeszcze nie zginął. Fajny Jeep strasznie. E, chyba od zbyt mocnych hamulców nikt jeszcze nie zginął. Pojawiły się też pytania na temat dwurzędowej skrzynki. Czy wpływa ona na komfort jazdy? Jeśli tak, to w jaki sposób? Oczywiście w jakiś sposób ona wpływa na ten komfort jazdy. Tu jest prawie sto pięćdziesiąt milimetrów szerokości. A właściwie to chyba nawet przekroczyłem te piętnaście centymetrów. E, wpływa to na komfort jazdy. Natomiast nie jest to nic niemożliwego do przeskoczenia. Monster bike'i pokroju e, Sparka sto czterdzieści cztery milimetry, pokroju Bike Fatbera, pokroju nawet mojego Phantoma mają ramy też takiej szerokości i ludzie na nich normalnie jeżdżą, normalnie na nich pedałują, także dwurzędowej skrzynki nie ma co się bać, każdy mi tej dwurzędowej skrzynki odradzał. Nie mam pojęcia nawet czemu, ale ja na nią nie narzekam.